Jak uwolniłam się od nałogu jedzenia słodyczy? Kiedy mieszkałam w Krakowie ze swoimi przyjaciółkami ówczesnymi, to one żartowały, że ja nie jem chleba z czekoladą, tylko czekoladę z chlebem. Rzeczywiście, grubo było tej czekolady. I nie potrafiłam też, kiedy była czekolada, nie potrafiłam skończyć na jednym, na jednym kawałku, musiałam zjeść całą i to jak najszybciej. Ponadto do swojej herbaty, której piłam dwa litry dziennie, wlewałam całą pełną wielką łychę miodu. Byłam bardzo chuda na dodatek, więc nie wiem, gdzie mi się to podziewało. Pewnie dlatego, że miałam bardzo aktywne życie. Ale generalnie to no, nie jest za zdrowe, no powiedzmy sobie szczerze, i postanowiłam coś z tym zrobić, bo zauważyłam, że jestem w nałogu. I najpierw próbowałam całkowicie sobie darować słodycze i wytrzymałam tak trzy miesiące. Z bólem. Następne trzy miesiące jadłam głównie słodycze. To nie działało. Więc zaczęłam myśleć o innej metodzie. I stwierdziłam, że ja muszę zastąpić czymś dobrym też te słodycze. I zastąpiłam je suszonymi słodkimi owocami oraz y, owocowymi jogurtami. Tak więc, kiedy miałam ochotę na słodycz, to zamieniałam go na przykład na banana. Na coś, co lubię, a też jest w miarę słodkie, jest smaczne, a jest przy okazji zdrowe. I na początku nie było łatwo, ale udało się opanować ten nałóg i w końcu byłam w stanie być przy osobie, która zjadała czekoladę i ja nie potrzebowałam jeść tej czekolady. Nawet mi ślinka nie ciekła na widok tej czekolady, tego chrupania, mlaskania i tak dalej. Czy zapachu. Tak więc myślę, że ta metoda też Ci się może przydać, czyli nie u-, żeby uwolnić się od nałogu, to prawdopodobnie nie wyjdzie Ci, żebyś całkowicie nagle porzucić ten nałóg, jakikolwiek by nie był, tylko musisz go czymś zastąpić. Czymś, co było też w miarę przyjemne, ale nie byłoby tym nałogiem, nie byłoby szkodliwe. Ja tak zrobiłam ze słodyczami, zamieniając je na y, suszone owoce i na y, jogurty. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo.